Siemano. Mamy dzisiaj tutaj poniedziałkowy, ładny poranek. Zebraliśmy kilku lokalców, żeby zagrać sobie solo rundkę na naszej golfowej. Przy okazji spróbujemy rozkminić, jaki mamy layout na zbliżające się w sobotę Mistrzostwa Warszawy. Będziemy grali pewnie z jednego dysku z wynikami, więc zapraszamy na rundkę. Let's go!
No, dokładnie, dokładnie.
Dołek numer jeden, par trzy, sto jeden metrów. Prawdopodobnie klasyczna jedynka, O B, lewo, prawo, na krzakach i za koszem.
Fajnie było, co?
Dobra.
O! Piękny rzut.
A, przyszedł się popisywać.
Ale ciasteczko.
O, to sobie, no.
Brawo, Mateusz!
Na nagrywkę, na nagrywkę.
Dołek numer dwa, par trzy, dziewięćdziesiąt metrów około, kosz za krzakami, trochę po prawej stronie i O B mamy tutaj też na krzakach po prawej. Opa!
Ui. Eee, odwinął.
Brawo. Wrati.
Aj, ja tutaj zawsze... Ja jestem zajebisty, a nie tak? Przepraszam. Amen.
Dołek numer trzy. Około sześćdziesiąt metrów, par trójka, kosz na wprost. Mamy double mando do trafienia, jak miśniecie, to idziecie na dropkę. I to tyle. Ja, ja wam pokażę, gdzie jest dropka.
Niezły football. Warm-up Warrior.
Brawo, Maciek.
Jebany, nie chcę wpisywać. Dobra.
Dobra. E, dla widza. Odbij od drzewa. O, było blisko. Close.
Dołek numer cztery. Mamy tutaj par czwórkę, sto dziewięćdziesiąt pięć metrów. Jedyne zmiany względem standardowego grania to mamy O B po prawej stronie, które jest przed drogą. Nie ciągnie się do końca kosza, tylko trochę wcześniej skręca pod kątem dziewięćdziesięciu stopni w prawo. No i oczywiście O B po lewej stronie, które się ciągnie aż za kosz. Whee!
O!
Brawo, Klement. Brawo. Dołek numer pięć. Par czwórka, sto sześćdziesiąt cztery metry, kosz na wprost, O B po lewej i po prawej stronie.
Baba buj!
My name is Jeff.
Bardzo ładnie, bardzo safe.
Bardzo ładnie. Nie są tak celne. Brawo. Dobra próba. O, działa. Dołek numer sześć. Tutaj mogą być pewne zmiany na zawodach, aczkolwiek wiemy, że lewe drzewo na środku trzeba przejść od lewej strony, więc będzie mando. Par trzy, około sześćdziesięciu metrów. Brawo.
O kurde.
No. Tak? Gdzie jest? A nie, jest zaznaczona.
Brawo, Kamilu. Idealny dysk na ten dołek.
Witam, jestem ekspertem na temat dropek i to jest jedna z nich. Jeszcze nie było tu takiej. Zapraszamy do oglądania. Może być?
Dołek numer siedem. Tutaj par trójka, kosz do prawej strony. I to tak naprawdę jedyne, co wiemy na tą chwilę, więc nie chcemy rozpowszechniać fałszywych informacji. Ale gap znalazł.
Albo i nie.
Dołek numer osiem. Par trzy, kosz na wprost około sześćdziesiąt metrów. Brak O B.
Nice.
Brawo, Kamil. <laughs> Dzięki. Twój również. Dołek numer dziewięć. Par trójka sto trzydzieści metrów. O B po lewej i po prawej.
A, zapomniałem, co to jest. Chujowy to jest.
Brawo, Mat.
siedemnaście. Gdzie to tam?
Zbyt cenny dysk, żeby został na... Dziękuję Ci. Dołek numer dziesięć. Mamy tutaj par czwórkę. Będzie połączenie dwóch standardowych dołków z naszego stałego layoutu. Około sto siedemdziesiąt metrów bym powiedział. I prawdopodobnie będzie tutaj mando, które trzeba przejść od lewej strony. I to wszystko, co my wiemy.
Mam do miejsca.
Mando miejsc.
Witam z naszego studia terenowego. Tu znowu ja, wasz ulubiony spec od dropek. Proszę bardzo. Bardzo proste, bez obików chyba.
Chyba. Raczej po prawej stronie.
Raczej po prawej stronie obiki, a tak to huzia na juzia. Zapraszam.
To przez tę górę nie przejdzie.
Jak będę z wami chodzić, nagrywać.
Brawo. Dołek numer jedenaście, par cztery z małym dodatkiem względem klasycznego dołka. Jak widzicie, drzewo na środku. Trzeba je ominąć od prawej strony, czyli mamy tutaj pierwsze mando, no i drugie standardowe już w dalszej części fairwaya, dodatkowo O B po prawej stronie.
No tak zawsze gram. Mister Skromny. Co ty jarasz?
Ekspert od dropek. Mamy to.
Witam, to znów ja, wasz ekspert. Witam na mojej dropce, lekko podwyższone, jak widać, na małej góreczce. Bardzo prosto, niestety tam kolejne mando na nas czyha na rogu, więc trzeba uważać. Ale ponownie huzia na juzia do przodu i jak najdalej. Dziękuję.
Dziękujemy.
Dropka! Jest! Zajebiście! Nie wiem. Niestety wasz ekspert nawalił. Mówiłem, że była tam dropka, niestety jest tutaj. Dwie różowe flagi, ale taktyka ta sama, bez podwyższenia. Lecimy prosto na mando i przed mando w prawo. Dziękuję. O ja.
Save. Nice.
Witamy ponownie. Kolejna dropka, kolejny ja. Nie bez powodu samozwańczo nazwałem się ekspertem od dropek. Tutaj mando, który nie trafiłem, co powoduje, że dropka jest tutaj, a my rzucamy do kosza albo putter, albo approach disc. Zapraszam do oglądania.
Nie, dlatego ciężko.
Yeah.
Dołek numer dwanaście. Nasza par trójka pod hubę. Około siedemdziesiąt pięć osiemdziesiąt metrów. O B po prawej stronie.
Dołek numer trzynaście, par trzy, około sto dziesięć metrów. Mamy O B po lewej stronie, po prawej oraz mando, które trzeba minąć z lewej strony. Dołek numer czternaście. Mamy tutaj par trzy na wyspę z wyspą na zasadach hazardu. Jeżeli nie traficie, to z tego miejsca, z którego wylądowaliście, z plekarą rzucacie dalej.
Elliot, co miałeś na poprzednim?
Trzy.
Dobra, dobra, dobra.
Wracam.
Ty!
Save.
Jakie to było super!
Dołek numer piętnaście, nasza elektrofaza, par cztery, około sto dziewięćdziesiąt metrów. Mamy na pewno mando od lewej strony, które trzeba minąć tutaj w środkowym gapie i tyle, co wiemy. Bo w sumie nie wiem, czy jest drugie mando. Fajna. Mało flipnął. Nice. They see me rolling. Czekajcie, od razu, od razu następny. Jeszcze raz.
Opa!
They see me rolling.
Dawno nie widziałem tu takich rolek.
Tak, ale jaki ładny wyciąg.
Wszystko one take'iem.
Oby do nieba.
To turbo.
Aj. Brawo.
Nie, Clement.
Dołek numer szesnaście, nasze kurhany, par trzy, pięćdziesiąt metrów. Z jedynym dodatkiem ma być tutaj wyspa. Nic więcej wam niestety nie powiem na ten temat. Go in!
Nie za duża próba.
Brawo, Mateusz!
Turniejowy.
Na para, bo byłeś out of island. O, odbiłem się od dysku. Dołek numer siedemnaście, par trzy, około dziewięćdziesiąt metrów. Kosz do prawej, żadnych dodatkowych zasad.
Pinshover.
Brawo, Elliot.
Dobry.
Brawo.
Nice one.
Nagrałeś to?
<laughs>
Nagrałeś to?
Dołek numer osiemnaście, par trzy, sto siedem metrów. Kosz tam, gdzie zwykle, mamy O B po prawej stronie.
Stoi, stoi, usłyszał i takie.
Jaka cisza w ogóle.
Dobra, second chance. Na one take'u.
Birdie, Jezu! No wiem, birdie na tym dołku. Cudownie.
Brawo, Mateusz.
Dzięki Maksymilian.
Tym ślicznym zakończeniem dziękujemy Wam za oglądanie tejże rundki. Widzimy się w sobotę na Mistrzostwach Warszawy i żegnamy Was cieplutko.
Papa, Teletubbies się mówią papa.
Eee!